Siemano mordki, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Oczywiście dzisiaj odbierzemy sobie nagrody za Division Rivals, odbierzemy też paczkę z gwarantowanym zawodnikiem Premier League Team of the Season, ale zanim do tego przejdziemy, to pamiętajcie, że pod spodem macie link do biletów na mecz charytatywny i do koszulek, które ostatnio się pojawiły, więc koszulki albo ekipy Fantasy, albo ekipy YouTube'a, co wolicie, kupujecie, linki pod spodem. Przejdźmy do materiału. Jak widzicie też Liga trzecia, więc stwierdziłem, że nawet nie ma co się pocić i grać w tej drugiej lidze. Siedzę sobie w trzeciej i na razie jest spoko, bo te nagrody jakoś turbo się nie różnią, a spaść z ligi trzeciej nie można, więc wiecie, jak już mam dwie bramki straty, to już można zawsze sobie wyjść z meczu, tak do tego podchodzę teraz pod koniec sezonu, po, trochę sobie przysiądziemy i może wtedy zrobimy awans do, załóżmy, drugiej albo do pierwszej ligi. A póki co odbierajmy tę nagrodę i sprawdzajmy, co tu ciekawego jeszcze będzie. Jest Foden i jest jakiś Bruno Fernandes, no proszę, już posiadany, więc Bruno, witam cię bardzo serdecznie, aczkolwiek to nie jest jakaś turbo droga karta, no ale sobie go weźmy. No i jeden z trzech, Team of the Season. Co tutaj będzie? Rulli dziewięćdziesiąt cztery, to spoko. Marquinhos dziewięćdziesiąt trzy, a propos P S G. Dembele, złota piłka, mówię wam. <laughs> I Trafford dziewięćdziesiąt cztery. Dobra, weźmy sobie... E, może tego Marquinhosa, chociaż i tak nie będę nim grał. Dobra, dobra, niech będzie. Niech będzie Rulli po prostu pod overall. Nie będę grał tym Marquinhosem, no kogo ja oszukuję. I przejdźmy teraz oczywiście do paczek. Najpierw mamy paczki z zawodnikami rare. Czy to będą rzeczywiście takie rare trafy, czy jednak nie? No, zaraz to się okaże. To sobie wysyłamy tutaj, to można skwiselować. Dajcie znać, co sądzicie o wczorajszym meczu. Oczywiście w Lidze Mistrzów, a nawet o jednym i o drugim, bo jestem ciekaw waszego zdania. Mamy finał Inter P S G. P S G po raz kolejny w finale w sumie, no bo już, już raz byli, jak przegrali. jeden zero przegrali chyba z Bayernem Monachium, nie? Przypomnijcie mi, ale tak mi się wydaje, że oni wtedy z Bayernem przegrali. Inter no też niedawno był z Manchesterem City i <laughs> również przegrał. Nietypowy finał, no nie spodziewałbym się i gdyby ktoś na początku tego sezonu mnie zapytał o taki finał, na pewno bym takiego nie wytypował. osiemdziesiąt cztery plus razy dziesięć. Zobaczmy, no na razie nie leci tutaj nic. Oczywiście sam foder, ale to też się przyda. Jak będzie jakieś kolejne S B C do zrobienia, to foderek zawsze spoko. Yy, I co my tu mamy? osiemdziesiąt sześć plus razy dziesięć. Wow! I <laughs> nie ma w środku nic. Serio? osiemdziesiąt sześć plus razy dziesięć i w środku nic. No są dwa yy, tocy fioletowe, ale to nie tego szukamy. Dobra, lewy osiemdziesiąt osiem, no to ciebie witamy w duplikatach. I teraz, czy nam zostało coś fajnego? Twórzmy jeszcze tam osiemdziesiąt cztery plus. Ale nie, no tutaj nic nie leci. W tych nagrodach naprawdę nic nie leci. No w pikach jest ok, ale tu jest dramat.
Przejdźmy więc teraz do paczki z gwarantowanym piłkarzem Team of the Season z Premier League. Ja sobie odpalę tutaj moją małą ściągę, żeby od razu wiedzieć, kto ile kosztuje, aczkolwiek no nie liczmy tutaj na jakieś niesamowite trafy. Jeśli chodzi o mm, to, ile mam teraz kasy na koncie, to jest dziewięćset siedem tysięcy końców. Także zbliżamy się do miliona i tak dalej. Naprawdę nie wiem, kogo za to kupić. Może macie jakieś pomysły, zaraz wam pokażę skład. Ale teraz przechodzimy do Totsa. No i ja myślę, że tutaj nie przekroczymy wartości pięćdziesięciu tysięcy końców. Zobaczmy sobie. Saka? Tak mi się wydaje. Saka kosztuje w tym momencie czterdzieści trzy tysiące. Tak, to jest Saka. czterdzieści trzy tysiące, no. Jeszcze duplikat. Można też wymienić trzy karty Team of the Season na Totsa dziewięćdziesiąt plus, więc jak macie jakiś e, szrot, że tak powiem, to możecie sobie to przepalić i dzięki temu odebrać jakiegoś innego Totsa, ale to jest chyba Team of the Season z dowolnej drużyny, więc to może być tak, o rany, to otwórzmy, ale <laughs> wątpię, że tu będzie coś dobrego. Kto to jest? Bramkarz, Anglik i jeszcze to nie jest żadna wysoka liga, więc skipujemy i mamy Trafforda dziewięćdziesiąt cztery. Patrzyłem, co jeszcze mogę ciekawego otworzyć i mamy piki jeden z trzech osiemdziesiąt sześć plus, więc można po prostu je zrobić w ten sposób, że będziemy sobie o automatycznie to otwierać. Mamy panią Hegerberg i tutaj tutaj co? Ty, ej, chwila, to jest to samo? Znów Hegerberg? No nie, no dajcie jeszcze raz. Trzeci raz jeszcze dajcie Hegerberg na końcu. Mamy Totsa? Dobra, bez Hegerberg. <laughs> I właśnie tak wygląda mój skład aktualnie. Mam milion do wydania i naprawdę nie wiem, na co mógłbym to wydać, bo ten środek pola działa super. Jeśli chodzi o boki, teraz jak poulepszałem sobie je, też naprawdę gra mi się nimi super. No ogólnie cały przód jest bardzo fajny, boki obrony też, środek obrony, no nie ma tutaj zawodnika, którym gra mi się źle. No z ławki też mam kogo wpuszczać. Nie wiem, kto tutaj zrobiłby taką dużą różnicę. Jeszcze ten Son, który ma teraz cztery playstyle, bo dorzuciłem mu kolejny. No wiem, że innych nie ma za dużo, ale dorzuciłem mu Technikala, więc na R jeden troszkę można sobie pojeździć. No i on ma czterysta pięćdziesiąt bramek w trzystu siedemnastu spotkaniach i do tego dziewięćdziesiąt jeden asyst. To są chore liczby. No i Pele też grający na S P O, zobaczcie, jakie ma statystyki. To jest bardzo spoko. Jeśli chodzi o tego Due, dwadzieścia dwa mecze, cztery bramki, pięć asyst. Natomiast pani James już ma dużo spotkań rozegranych, ale zobaczcie, prawie dwieście asyst. No i też trochę bramek dołożyła. W środku kto spisuje się lepiej? Um, Graven czy Gullit? Ciężko na razie porównać, bo trochę mniej spotkań, ale mi się wydaje, że Gullit. Zagrajmy sobie w takim razie spotkanie w Rivals i zobaczmy, co my tutaj będziemy mieć. Olise, Suarez, Bruno. Mamy też Gullita, no to już klasyczek raczej.
Oj, chyba mogłem podejść bliżej, bo ta obrona się totalnie źle ustawiła u niego. Oj, mamy Frencha zagranego i bramkę na jeden do zera. No proszę. To jest w ogóle jakiś dobry ziomek według mnie na swoim koncie drugim, bo jak widzicie nazwę R T G mamy tutaj. Oj, i do tego e, gra Frenche, gra sobie też na zielonym strzały różne. Także widać, że ogarnia. Trochę się wyrzuciłem tym Sonem, no nie? Gdybym się inaczej ustawił przed tym strzałem, to może by wpadło. Spróbujmy e, zagrać to na krótko. Nie zdążę? Zdążyłem, ale Van der Sar broni. Oj, przesunie się? Oczywiście, że taki ziomek się przesunie. Jeden do jednego przypadkowo, naprawdę przypadkowo, bo ta piłka odbiła się pod nogi Sona. Czekajcie, żeby tutaj French teraz nie poleciał. Ty, ale fart po raz drugi. <laughs> Na miejscu ziomka bym się nieźle wkurzał, na pewno. Pele po długim, a on jeszcze nie ma finezek. Mamy trzy do jednego, ale bardzo fajne podanie. Nie wiem, kto to podał, ale mega spoko tam ta piłka przeszła. Czekajcie, bo teraz będzie szukał. Przed chwilą próbował w ogóle zrobić e, na player locku jeszcze tego Frencha. Także no serio gościu ogarnia. A i mamy bramkę na trzy do dwóch. Tym Suarezem fajnie kończy. Się jeszcze będzie działo w tym meczu. To jeszcze nie jest taki łatwy win, jakby się wydawało. Aha. No dobra, no wyrównało się. Trzeba przyznać, ja miałem fart przy swoich bramkach. On ma w tym momencie, więc nie mam co narzekać też. Zobaczmy. Oj, Sonic, dobi, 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 tak jest! cztery do trzech, zmiany, więc u mnie też zmiany się teraz pojawią. Zamiast Pele wchodzi Mertens, to na pewno. Myślę, że zrobimy sobie tak, że w środku pola troszkę damy wyżej teraz Bruno. No i pasowałoby odświeżyć boki, czyli Karczawi tutaj wejdzie, a na drugą stronę Rafinha. Muszę jakiegoś bocznego obrońcę w ogóle sobie wrzucić. Tak mi się wydaje, na ławeczkę.
Oj, to będzie bardzo ważna sytuacja, którą nie trafia niestety. Czekajcie, zróbmy to tak. Ja to jeszcze strzelę, ja to jeszcze strzelę, ja ogarnę. Nie! Meczowa, taka już, która zamyka spotkanie. A tu może być cztery cztery zaraz. O, jeszcze końcóweczka. Karczawi, lobikiem, mamy pięć do trzech. Piękne spotkanie, naprawdę jestem zadowolony, bo to nie był łatwy mecz do ugrania. Uff. Myślę, że w ogóle jutro warto byłoby otworzyć na odcinku ten pik dziewięćdziesiąt plus i z tych kart, które jeszcze teraz mamy ciekawych do zrobienia. Nie wiem, czy kogoś bym tutaj jeszcze potrzebował do składu. Naprawdę, nie wiem, jak to zupgrade'ować, no ale już niedługo następne tocy, bo w piątek pojawi się, drodzy widzowie, następna drużyna Team of the Season i to będzie, jak zerknę na moją ściągę, to będzie Bundesliga, więc w piątek mamy Bundesligę. Czy ktoś do tego składu by jeszcze wskoczył? Yy, zobaczymy. Tymczasem ja się z wami żegnam, dziękuję wam bardzo serdecznie za ten odcinek. Mam nadzieję, że u was nagrody oddadzą jak najlepiej, no i widzimy się już jutro. Trzymajcie się, do następnego. Piona!